Witajcie na kanale ZeptoBox. W dzisiejszym odcinku będę porządkował te kable, czyli z instalacji elektrycznej będę usuwał wszystkie kable, które nie są związane z obsługą silnika, czyli służą do świateł, kierunkowskazów i tego typu rzeczy. Cała reszta no, będzie musiała na razie zostać. Słuchajcie, nawet bez schematu instalację zaczynamy porządkować w ten sposób, że mamy tutaj na przykład, o, znowu się urwał ten kabelek, masa. To jest od pompy paliwa w zbiorniku i idziemy po tym kablu i rozplątujemy najpierw wszystko i usuwamy to, co jest od świateł, nie od świateł, czyli wszystkie luźne kable, które wcześniej sobie nie opisaliśmy, to znaczy, że nie są ważne. Także taka praca makaronowa czeka. Tu jest ta wiązka, którą właśnie wcześniej uciąłem, no bo była taka dziwna, widzicie, ciekawostka, że to, co szło do tyłu, czyli ta część z rureczką do spryskiwacza i tutaj ten przewód od pompy paliwowej szedł jakby tu do góry. Nie wiem, czy to jeszcze by służyło do czegoś innego, ale no właśnie tu wtedy przeciąłem ten kabel i dlatego pompa nie działa. Także rozplątuję dalej. Już jak widzicie, ta część jest już w miarę uwolniona. Będziemy rozdzielać później te kable. Będę rozbierał, rozdzielał te kable. I teraz zobaczcie, jak tutaj jest porobione. Czyli chodzi o to, że do tej żółtej wtyczki, która idzie do instalacji do tyłu, jest niestety tak, że część kabli od pompy paliwowej wchodzi do czarnej wtyczki, a część do żółtej. Teraz najfajniej by było, żebym ja się pozbył tych dwóch wtyczek, tych kabli, które są niepotrzebne, a dołączył jednym kablem, czyli żebyśmy, żebym nie łączył dwóch różnych kabli, tylko jeden. Także na tym etapie odcinam wszystkie niepotrzebne kable, ale z taką odległością, żeby szło po, bez problemu polutować, po to, żeby właśnie wykorzystać tylko jedną wtyczkę już do łączenia, czyli jedną wtyczkę, a podłączamy sobie cały tył instalacji elektrycznej.
Czyli tak jak jest teraz sytuacja, że mam zadecydować, czy ten, tą kostkę zostawić, czy tą. Ta kostka jest żółta i czarna w jednym, więc według mnie tutaj nie ma sensu zostawiać żółtej i czarnej, czyli takiej jakby podwójnej, mimo że do przelutowania mam więcej przewodów, bo tutaj są trzy przewody. To przelutuję te trzy przewody i połączę tylko już, żeby połączenie stanowiła ta jedna wiązka przewodów. No, czyli będą mnie interesować ten kolor fioletowy i żółto, żółty z czarną kreską. Na, te, na to należy zwróca, zwracać uwagę. Czyli interesuje mnie ten fioletowy i ten żółty z czarną kreską tutaj. I je będę musiał wyciągnąć z tamtej kostki i podlutować do tej kostki. No. No dobra, w ostateczności, słuchajcie, postanowiłem robić tak, że wszystkie luźne kable ucinam na jakąś tam odległość i na razie zostawiam. Nie będę już tutaj przekładał, bo zauważyłem, że jak tutaj utnę, to te kable będą znowu za krótkie, będę musiał je sztukować. Tylko po to, oczywiście docelowo tak warto zrobić, sobie zostawić jedną wtyczkę niż pięć na przykład, jeżeli tak wyjdzie, bo tak pewno wyjdzie. Czyli te niepotrzebne przewody przycinam do równej długości, żeby było wiadomo, że one są tutaj w tej wtyczce nieużywane. I tak samo tutaj te przewody do stacyjki. Oczywiście docelowo stacyjka będzie usunięta i zastąpiona układem elektronicznym. Natomiast no w tej chwili sygnał dźwiękowy, nie wiem, kierunkowskazy czy włącznik wycieraczek jest nam zupełnie niepotrzebny, więc całkowicie to wszystko usuwamy i usuwam i zostawię tylko stacyjkę.
Teraz nie wiem, czy pamiętacie z poprzedniego odcinka, więc w razie coś przypominam z jednego z poprzednich odcinków. Tutaj przy rozbieraniu tej części instalacji, to jest instalacja, która jest pod schowkiem. Ja myślałem, że tu tylko przychodzą właśnie te kable, to są do wentylatora w środku i je po prostu zacząłem wyrywać. A tu się okazało, że jest niestety ta część złącza diagnostycznego, które może mi się przydać, bo jednak komputer pokładowy jest tutaj dość istotny. I tutaj nie wiem, co to jest też za urządzonko na tym kablu. Wygląda z oznaczenia na jakiś rezystor bądź bezpiecznik. No po prostu jest taka wsówka. I to jest od tego złącza O B D, czyli prawdopodobnie to jest bezpiecznik do gniazda O B D, żeby właśnie w przypadku jakiegokolwiek zwarcia, czyli tych kabli tutaj nie będę rozdzielał, to prawdopodobnie tu jest O B D i tej wiązki, tej kawałka wiązki muszę zostawić. To wszystko mogę po, powycinać od wentylatorów. Już widać od razu, jaka jest różnica w grubości kabli. Spora. Więc to wszystko trzeba porozcinać, pociąć, żeby dostać się do... No tutaj tak samo, to są jakieś włączniki tutaj, które były pod deską rozdzielczą. To wszystko nam jest niepotrzebne, ale sobie jako przewody w całości zostawię, bo jeszcze mi się przydadzą później do tych masowych, podłączenia masowych. Słuchajcie, to jest żmudna praca. Naprawdę takie odcinanie, odcinanie, żeby nie uciąć czegoś za dużo i znowu odcinanie, odcinanie i znowu, żeby nie uciąć czegoś za dużo. Teraz uciąłem całą wiązkę od radia, gdzieś ona tu idzie. I tak właśnie to wygląda. Się wydaje, że to proste, nie? Później będzie coś z tego makaronu? Czy nie będzie? No i dzisiaj tu jest jeszcze od immobilizera coś. Tu nawet nie pamiętam. To jest jakiś włącznik od czegoś. No nic, i tak to wygląda. Przeciągam, bawię się. To jest zabawa z tymi kabelkami. Zobaczcie sobie, makaron jest jeszcze większy niż był. No ale tak to właśnie jest, że najpierw trzeba wszystko rozwalić, żeby znowu móc na nowo układać te kable z powrotem. Dlatego nikt nie chce tego robić, tak? Także wy pewno, jeżeli macie takie projekty, to pewno wam się nie chce. No i się nie dziwię, to jest mnóstwo pracy. Cały dzień będzie porządkowania przewodów.
Tak właśnie wygląda w miarę już ogarnięty ten makaronik. Czyli przerobiłem, że mam jedną wtyczkę. Tutaj zostawiłem tą czarną, żółtą usunąłem. I te przewody wlutowałem sobie tu, żeby szły dalej do czujnika paliwa, poziomu paliwa. Tutaj mamy, mam zasilanie pompy i tu jeszcze muszę właśnie od tego miejsca dorobić masę dodatkową. I tu w razie będę chciał odłączyć cały zbiornik paliwa, to sobie rozpinam tą kostkę i z tym zbiornikiem mogę sobie odjechać, co jest na tyle dobre. Także tyle zostało z makaronu odrzucone. No to czyli teraz jeszcze masę, tą, którą tu zrobiłem, stworzyłem, muszę podłączyć do masy wspólnej i będę palił maszynę, żeby zobaczyć, czy odpali. Jeszcze licznik, komputer i będzie można palić. Nie wiem właśnie, co to jest za czujnik w filtrze. Ktoś wie, to niech napisze. Ja to podłączę teraz już, żeby tu komputer nie zgłaszał błędu, ale a może i tak będzie zgłaszał błąd. No i komputer E Q całego silnika. Pompka pracuje. Tu się zaświeciły kontrolki.
Nawet check engine się nie świeci, więc jest dobrze. No to elegancko. Znaczy, że nic nie popsułem. A tak się świeciły poprzednio kontrolki od kierunkowskazów i check engine. Prawdopodobnie ten filtr jak odłączę. A z ciekawości jeszcze zrobię taki test. Czyli odłączę to coś w filtrze. No już pstyka. Po kilku sekundach jest naprawdę... To jest niesamowite. Po kilku sekundach jest wydech gorący. Check engine się w tej chwili świeci. Tak, jeszcze zaraz poleci wszystko. Tak, i check engine nie gasi. I wchodzi na wysokie obroty. No, czyli już wiem, że to będzie kwestia tego czujnika w filtrze. No to sobie go zobaczymy zaraz. Co to on tutaj nam reprezentuje. Hm. Może być czujnik powietrza. No i zobaczcie, jak to jest. Właśnie chodziło mi o czujnik temperatury powietrza. Taki miałem w zamyśle, a powiedziałem po prostu czujnik powietrza. Bo nic innego to być nie może, jeżeli to jest po prostu tu na ściance zamontowane, ale check engine zaraz zgłasza. Teraz tutaj taśmę MacGyvera <laughs> w to miejsce. Ho, ho, ho. Tak się nie da, panie. Dobra, niech tak będzie. I tak będzie buczało, i tak. No to jeszcze raz. Check engine gaśnie bez problemu. Ja jeszcze bym musiał przynieść kamerę termowizyjną i to wam pokazać, bo to jest niesamowite, jak to szybko się grzeje. Zobaczcie, to jest po tych kilkudziesięciu sekundach pięćdziesiąt stopni. Tutaj to wszystko ma czterdzieści parę.
Fajnie by było, jakbym miał tutaj kogoś do pomocy, ale nie mam. Jak widzicie, trzydzieści stopni ten najcieplejszy tu punkt, to jest, to jest tutaj to miejsce. Odpalę go i zaraz będę pewno musiał gasić, ale odpalę, żeby wam pokazać, jak szybko to się nagrzewa. Zobaczcie, najcieplejszy punkt, ile tam już ma? No sporo. W prawym dolnym narożniku widać sto pięćdziesiąt. Słuchajcie, niestety nie widziałem, bo chciałem wam na kamerze pokazać. Tam u dołu jest, czyli tu w tym miejscu, o w tym. Kurczę, no chciałbym zmierzyć, ile to faktycznie tego ciepła jest produkowane, na przykład z litra benzyny. Później zobaczymy z jednego metra sześciennego, ile to będzie, tak? Jaka wydajność na godzinę i tak dalej. No także naprawdę e, chciałbym to opomiarować, ale te urządzenia pomiarowe, jeżeli chodzi o energię cieplną, no są bardzo drogie, nie ukrywam. No więc mam nadzieję, że tutaj wspomożecie mnie w tym temacie. Tutaj jeszcze Wam pokażę tą skrzynkę bezpieczników, która jest wewnątrz samochodu. Jak widzicie, tutaj jest wiele ważnych obwodów też zabezpieczonych. Między innymi to, co jest, że tam jest bezpiecznik od rozrusznika. Jeżeli już chodzi o te kable, które tutaj są jakby od początku do końca już zrobione dobrze, to taśma izolacyjna taka materiałowa i można już to połączyć w jedną wiązkę, no bo tu już, tutaj już nic nie będzie zmieniane, jest wszystko porządnie polutowane, więc mogę to już odpowiednio zabezpieczyć. Tam niestety jeszcze ten makaron musi pozostać, dopóki nie usunę wszystkich niepotrzebnych przewodów, może kostek również, ale nie chcę za bardzo sobie też odinaczać od fabrycznej instalacji. Gdyby coś się wydarzyło, to wiadomo, że łatwiej jest znaleźć gotowca, chociaż pewno będę naprawiał w razie coś. Wymiana jednego przewodu nie jest tutaj żadnym problemem.